Prawa w przeszłość. Mm. Myślałam, że to będą prawdziwe wykopalisko, a okazuje się, że zabijemy w sztywniku. to ty przecież. Przecież to niemożliwe. Przypomnij sobie, co mówił tatuś. Tu, na tym terenie, przed wiekami osiedlili się nasi przodkowie. Właśnie. W tej ziemi są nasze korzenie, nasze dziedzictwo. rety, patrzcie! Riku, znalazłeś coś? Zobaczcie. Jakie ceny! Ojej, na towie, Zdaje się, że niechcący odkopaliśmy jakieś ich skarby. Przepraszamy. E, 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 już je odkładamy na miejsce. Zobaczcie, zobaczcie. Oto znalezisko pamiętające epokę pierwszej dynastii Muminków. Może to być fragment amfory lub wazy. W każdym razie to ważne odkrycie. Czujecie zapach minionych wieków historii? Hey, ja czuję zapach ziemi i tej chlizny. Czy to czasem nie jest kawałek rozbitej filiżanki? Dam głowę, że gdzieś już widziałam ten wzorzec. Hmm, wykluczone. Wydaje ci się. Czyżby to ta muminka? Już wiem! Najłatwiej przekonamy się, czy to jest naprawdę coś starożytnego, jeśli sami przeniesiemy się w czasy starożytne! Tak! Istotnie, muminku, twemu rozumowaniu trudno jest odmówić słuszności. Najlepiej zobaczmy na własne oczy, jak nasi przodkowie zdobili swe naczynia. A więc, moi drodzy, nie ma nas co czekać! Gdy wzywa nas historia, bądźmy posłuszni! Wybieracie się w przeszłość? Czy można wiedzieć w jak daleko? Szkoda, że mnie nie uprzedziliście, zrobiłabym wam kanapki na drogę. Ależ moja droga, nie bądź śmieszna, nie jedziemy na piknik. Wiem jednak zawsze. Ten dzisiejszy upał mnie chyba wykończy. A uruchomić taką maszynerię wcale nie jest łatwo. O, nie chcę ruszyć, kochanie. Pozwól, ja sobie z nią poradzę. Często ją naprawiałam, gdy była jeszcze maszyną. Się odblokowała, a nie mówiła? Oho, wspaniale, ale obawiam się, że sprawa wygląda poważniej. Wygląda na to, że mamy także kłopoty z zasilaniem. Silnik nie pracuje, widocznie baterie są za słabe. A ja akurat jak na złość nie mam zapasowy. Jak by tu podładować te stare. Już wiem, błyskawica. Ciekawym, Minku, skąd weźmiesz błyskawicę? Ach, szkoda, że wcześniej nie wpadłeś na ten pomysł. Burza się właśnie skończyła. To nie znaczy, że nie nadciągnie następna. Mamy lato, wystarczy się uzbroić w cierpliwość. Ach, ach, ach. Witaj tato muminka! Słyszałem o waszych planach! Czeka was niezwykła przygoda! Może się do nas przyłączysz, paszczaku! — Dziękuję, ale to nie dla mnie. Mam za dużo różnych obowiązków. Sam rozumiesz, gdybyśmy tak nie wrócili, nie miałby się kto zająć moimi kwiatami. Tato Muminka, czy to znaczy, że możemy nie wrócić? Tylko nie buja i mu, prawdę! Nie ma takiego niebezpieczeństwa. Osobiście zaprojektowałem nasz pojazd. I niestety, tato Muminka, pewnie jak zwykle zapomniałeś narzędzi. Och, mój drogi, musisz mi obiecać, że będziecie ostrożni. Chatów na tobie, jak na zawołanie. Nie wierzę, żeby to był przypadek. Co się dzieje, tatusiu? Jesteśmy odaczyn! Tylko spokojnie, nie ruszajcie się! Ojej, jej, po co hati się tu zbierają? To znak, że zaraz uderzy piorun. Ja nie! Jeden przy tobie! Teraz, mamusiu, włączaj! Niebo. O, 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 panie inspektorze, oni naprawdę zniknęli! Wsiedli do wehikułu czasu i przenieśli się w przeszłość. Dziwnie pomyśleć, że właśnie biorą udział w tworzeniu historii. Hej tam! Powodzenia! Na miejscu. To tak wyglądała Ach. kiedyś Dolina Muminków? Ojej, to niesamowite! Ach. Była wielką, bezkresną pustynią. Jakie to romantyczne, prawda, Muminku? Romantyczne, trele, morele. Ja tam za żadne skarby nie chciałabym tu mieszkać. Ale gorąco i czuję, że mam w butach pełno piachu. Mm, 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 mm. No cóż. Wygląda na to, że czas chyba ustawiliśmy dobrze. Ale uderzenie pioruna musiało przesunąć wskazówki. To tu a więc to jest. Hmm, hmm. Tak, synu, z całą pewnością. To jest pustynia. No tak, mój drogi. Ale czy wiemy przynajmniej jaka? Nieważne, i tak zaraz padniemy z gorąca. Królestwo załek klemoniady. Coś chce mi się. Mnie pić. Też. A nie! Mi! migotko, proszę byście zostały z mamusią Muminka, a mężczyźni pójdą poszukać wody. Tak jest. Och, Muminku, naprawdę, jesteś taki dzielny. Tylko nie odchodźcie daleko i pilnujcie się tak. Jacek mnie waży. całkiem zaschło mi w gardle i jestem głodny. Ach. Idziemy, idziemy, i ciągle tylko pustynia. po <grym> to muminka, patrz tam, na horyzoncie! O, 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 o. o co to? O rety, wygląda jak oza! Ja będę pił, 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 aż pęknę! Nie pomyśleliśmy, że trzeba było wziąć ze sobą pojemniki na wodę! A <grym> to... niech mnie gęś kopnie! Przecież dopiero co była to oaza. Kto ukradł naszą oazę, niech ją oddał mnie, papamięta! Oh. Uspokójcie się. Niestety to była tylko Fata Morgana. Fata Morgana. Tak. Złudzenie optyczne wywołane pragnieniem. To częste zjawisko na pustyni. Ale na mój ogon. coś mi mówi, że gdzieś niedaleko musi tu być woda. Oh, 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 oh. Nie ma ich nie ma. Gdzie oni łażą tyle czasu? Pośpieszcie się lepiej, bo wyschnę na pieprz. Och, mi nie uważasz, że woda jest najlepszą rzeczą na świecie? Według mnie jeszcze lepszą. O. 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 Wody, wody, dajcie mi wody, bo ubrę! Zobacz, to tu się oaza! Pewnie znowu masz przywidzenia. Pewnie tak. O, Czekajcie, ale z nas głupcy! Przecież to prawdziwa oaza! Hurra! Mmm, sucha studnia, to koniec. Tato, zobacz, orzechy kokosowe! Co? Oho! Mleko kokosowe ponoć świetnie gasi pragnieni. Jesteśmy uratowani, idę! Ja a też umiesz wspinać! A ja zobaczycie, że wdrapi się pierwszy! Jeszcze trochę, już prawie się dam! No, Muminku, Ryjku, nic się wam nie stało? Jak to nic, tatusiu? Nie udało nam się zerwać kokosu? Doba do góry, synu. Strącimy je kamieniami. Świetny pomysł, tato Muminka. Uf, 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 uf. Uf. Szkoda tylko, że na tej pustyni nie ma kamieni. Nic, tylko ten piasek. Ach. Popatrz, tatusiu, pustynia się rusza. Jesteś bystrym obserwatorem, Muminku, ale słyszałem, że to zdarza się często. Piasek przemieszcza się pod wpływem wiatru i pustynia się zmienia. Prawda, tatusiu? <grystanie> to wielbłąd. Nie sądzicie, że mógłby się nam przydać? Ej, ej. A niech mnie, co za oparte zwierzę. No rusz się, podnieś głowę. Dobrze, dobrze. Wyciągnij szyję. Wyżej jeszcze troszeczkę. Szkoda, że nie jesteś żyrafą.

Ach, patrzcie, nawet się nie napiłem i wróciliśmy w to samo miejsce. Właśnie! Ale nie widzę, mamy muminka. Mamusiu! O, migotka też zniknęła! Mi, gdzie jesteś? Odezwij się! Mamo! Migotko! Mi Mi! Mi! Mamusiu! się, Widzicie? Widzicie ten wielki cień? Czy myślicie, że mógł je porwać głodny orzeł? Wydeptał ścieżkę. Ślady są całkiem świeże. To chyba ślady. Co? To znaczy, że ten ptak wcale ich nie porwał, tak? Sam nie wiem. To wszystko mi się nie podoba. Po śladach dotrzemy do prawdy. My podróżują same po pustyni? Ależ to nie wypada. Zaopiekuję się wami. A moim trupie znamy się na takich jak ty. Nie zwiedzisz nas słodkimi słowami. piękna księżniczko. Na twój widok blednie księżyc i gasną gwiazdę. No No, owszem, wiem, że jestem ładna, ale żeby aż tak, to prawdę pochwybiasz mi, kawalerze. No, lacha, uroczy kwiatek rozwiduł na pustyni. Jeśli użę najpiękniejsza, niech mnie Allah wskaże. Naprawdę ci się podoba. To za barbarzyńca! Całe szczęście, że nie mówił o mnie! Miejsce wonnej róży jest w różanej jaltanie nad szemrzącą fontanną w pałacowym ogrodzie. Pójdź ze mną do mego nie pałacu! Proszę, powiedz najpierw, nas też zapraszasz! Ugoszczę cię słodkimi figami! Ktoś jego nie zabraknie! A co z nami? To niesprawiedliwe! My też chcemy spróbować! Szlachetny panie, nie zostawiaj nas na pastwę losu wśród piasków w pustyni. Umiem cyrować, smażyć na lesie. No co, głuchłeś? Siadaj, księżniczko! Decyduj się! Albo wierzysz w nas wszystkich, albo żadne! Naprawdę nie sprawimy kłopotu. <grym wody> Za duże obciążenie. Chcecie zamęczyć to jedne zwierzę? <grym wody> Dobry wielbłądek, mądry wielbłądek wielkim trzymać. A teraz do pałacu. Jój niewdzięczny, zwierzaku! Księżniczko, przybyliśmy. Witaj w moich progach. Pięknie, to ma być ten twój pałac? Cicho, cicho mi, nie bądź niegrzeczna. Właśnie. Dzień dobry wszystkim. Piękne dziś słońce, ale strasznie gorąco. Cieszcie się, bijcie pokłony. Przybyła do was w odwiedziny za morska, księżniczka. Jeśli to ma być gorące powitanie, to jestem bekiem. Orę, ty długo tak jeszcze będziemy iść po tych śladach? Mój ogon, co za koszmarne miejsce. Żar, bucha jak z pieca. Mamusiu, gdzie jesteś? I po co mi to było? To mnie podkusiło, żeby wsiąść do tej piekielnej machiny. Właśnie tak, to nie zdrowo. Wypłaczesz z ciebie całą wodę! Ja chcę do domu, gdzie? Ten wehikuł, ja wracam do Tam domu! Tam nigdzie nie pojedziemy. Ładny z ciebie przyjaciel, teraz się wydało! Ale przecież to ty właśnie co? Dosyć, chcesz... dosyć, przestańcie obaj! Ledwo opuściliście dolinę już zapomnieliście, że trzeba sobie pomagać w potrzebie? Chodźcie, szukamy ich dalej! jest nawet całkiem, całkiem... Dajcie mi znać, jeśli będziecie sobie jeszcze czegoś życzyły. Czujcie się jak w domu. Jest milszy, niż na to wygląda. Tak, ale zastanawiam się, jaki ma w Och, tym nie, cel. Dotko, niepotrzebnie jesteś taka podejrzliwa. Mniam, mm, mniam, pycha, ale to było dobre. Chciałabym, żeby Muminek i reszta byli tutaj z nami. Ciekawe, gdzie oni się teraz błąkają, biedacy. Jakbym zjadł Ach. lody. Malinowe, śmietankowe albo czekoladowe. Ojej, tam są lody. Muminku, patrz! O, mnie się zdaje, że widzę namioty. Ja również. I tym razem to chyba nie jest przewidzenie. To niedaleko. Chodźmy. Idziemy. Uch. Spójrzcie, dziewczynki, jaki ładny wazon. Wiem nawet, jakie kwiaty bym w nim ułożyła. Śliczny naszyjnik. Znalazłem a w lampie siedzi Jim. Wystarczy ją potrzeć i wtedy go uwolnię. Pytam, to wcale nie jest żadna czarodziejska lampa. Leć, latający dywanie! Rozkazuję ci! Mi, nie dokazuj. Pamiętaj, że jesteś w tym namiocie gościem. Chciałam sprawdzić, czy to latający dywan przydałby się nam do szukania Mominka. Wadi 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 vade, vade. Hmm, hmm, Nie sięgam! Wraca mi życie! O tak? Mnie też? <noise> Pogodzimy się! Wy możecie wziąć tamte dwie, ale ta tłusta jest moja! <noise> Dobrze! Ta nie za młoda, nie za stara, sam raz dla mnie! <noise> A ja wezmę tę małą żbikę, co tak dużo krzyczy. Wychamam ją sobie! Też <laughs> by ci barbarzyńcy mówili o małusi, Mowinka? Jzef, o mojej migotce? Wiedziałem, że zostały porwane. Musimy je ratować. Ej, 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 ej. Nie, nie mogę wyjąć głowy! No właśnie i blokujesz moją. Oj, tak, to że to teraz ja będzie! Nie wiem, czy mu z głową w dole trudno mi myśleć. Ej, ej. Oj, o, nie myśleć. Nie, nie widzę! Zacznie ciemno! O, nie wpadajmy w panikę! Potwór niech na salach zachowa! Słyszycie? Potwór! Boję się, on nas nie uciekajmy. Potwór! Z Drogi wiedziałam, że nas znajdzie. Powiedzcie, jak nas znaleźliście? Mamusiu Mumilka, musimy uciekać. Tak prędko, dlaczego gospodarze są bardzo gości? Moja droga, jesteś wyjątkowo naiwna. To z spod ciemnej gwiazdy, a wy zostałyście porwane. Szybko, tędy. Ej, ej a ja, czekajcie na mnie! Mumilku, ryjku, kończcie już, pośpieszcie się. Czy to sobie jedzcie, ale my was zostawimy? Ej, już idziemy tylko. T... Ach, jeszcze tyle pyszności zostało. Jak nam zesłał te wielbłądy? Gdzie jest ten potwór? Dajcie mi go. Hmm? A ja! oh! oh! z was co za jedni? Dokąd to się wybieracie z moją księżniczką, światłem moich oczu? Jestem wdzięczny za opiekę i królewską gościnę, ale pora bym zabrał moją żonę i dzieci do doliny muminków. Yeah! Ah! <ślin generalnie> Stać! Zatrzymać! Trzymaj się mnie mocno. Dobrze, mój drogi, byłeś wspaniały. Z tobą nie boję się niczego. E, naprawdę, mamusie. A teraz oddawaj moją piękną księżniczkę. Abdul... O ty, perełko! A kim jest ta pannica mizernego stanu, którą śmiesz zwać księżniczką? Ledwie się odwrócę, ci głupstwa w głowie! Ależ perełko światłości mego życia, mylisz się zawsze, byłem ci wierny! Milcz, ty kłamliwy psie! <laughs> Przemacz mi, perełko, ten ostatni raz obiecuję, już nigdy więcej! Ty... Och, ten wytworny cylinder, ta szlachetność rysów, spokój oblicza! I te oczy, tak łagodne marzycielskie. Tak, tak, i to cały ja. Wydź się! Odebrało ci rozum? Mm, Wybaczy, łaskawa pani, ale przed nami daleka droga. Ruszamy! Ach, nie zostań! Błagam! Nie opuszczaj, niewielki, biały szejku! Co za dzień. Najwyższa pora wracać do Doliny Muminków. Ach, przyjemnie było być nazwaną Piękną Księżniczką. Pamiętam też bezstydną pannicę. Przestałem ufać przyszłości. Teraz wiem, że najlepiej najeść się na zapas. Co w brzuchu, to moje. Chyba masz rację. A, nie mogliście wcześniej powiedzieć? Ach, mm, mm. Gdybym wiedziała, że da się zjeść na zapas i zjadłabym więcej już <śmiech> <śmiech> Tylko przypadkiem się nie martwcie na zapas. Wracamy prosto do domu.